Egipcie, kraju mego życia, perło piramid, piasku i sfinksa. Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy absolutny top, zapomniany kawałek, ale jeden z najfajniejszych kawałków, jakie znam jako fan starożytnego Egiptu. Muszę wam tą piosenkę pokazać. Dzisiaj lecimy z utworem Shazzy, Egipskie noce. Akordy, jakie potrzebujemy do utworu, jest to akord Ice dur. Możecie złapać na szóstym albo możecie struna niżej. I mamy później tak, C małe, D małe, tylko w wersji barowej, nie tak jak zwykle mamy to D małe, i Dis duże. Bicie, jakiego używamy, to jest to dwa razy na dół, raz do góry. W kolejności nasze akordziki lecą C małe, D małe, Dis, C małe, C małe cztery razy, dwa, trzy, cztery i później C małe, Ice, teraz łapię sobie na pierwszym, dwa razy, C małe, Ice dwa razy i C małe. I powtarzamy tą końcówkę, czyli C małe, Ice, Ice, C małe, Ice, Ice i C małe dwa razy. Nie wiem skąd jestem, nie wiem kim jestem, targana piaskiem pustyni. Czuję twój dotyk, mój Ozyrysie, pukam do twojej świątyni. Czuję twój dotyk, mój Ozyrysie, pukam do twojej świątyni. Mistrzostwo świata. Najlepsza i tak jest końcówka, nie wiem, nazwijmy to refrenem, bo cała piosenka jest cały czas yy, na tych samych akordach, tylko jak ten chłop tam w teledysku budzi się z, tej, yy, z tego sarkofagu, to jest tam tylko C, ale to spokojnie. I to zakończenie. Egipskie noce, oaza gwiazd, noce egipskie kryjące ślad. Słońce zachodzi, jestem już twoja, mój Ozyrysie, już czas. Słońce zachodzi, jestem już twoja, mój Ozyrysie, już czas. Drogie dzieciaczki, mam nadzieję, że dzisiaj sobie pogracie tą fenomenalną piosenkę. Nikt by tego lepiej nie zrobił. Żaden! Żaden! No i drogie dzieciaczki, na razie miłego dnia wam życzę i egipskich nocy. Pa!